Hej, cześć, witajcie, kolejny odcinek Brawl Stars. Jest jedna ważna sprawa. Czy zrobić odcinek y, z openingu? Tylko z tych skrzynek z Megaboxa nie. Bo i jak zostanie do i on będzie za pięćdziesiąt dziewięć gemów pewnie na przecenie, to sobie go kupię. Jak zosta- ale jak zostaną gemy, to sobie kupię też Rosę, bo będzie za dziewiętnaście gemów pewnie. Więc no raczej mi wypadną te gemy pięćdziesiąt gemów. Nie, czekaj, pięćdziesiąt? sześćdziesiąt gemów raczej mi wypadnie. Więc wiecie. No tam ponad sześćdziesiąt. Może jakiś Crow albo Leon? Wiecie, z moim fightem to wszystko jest możliwe. X. Tak, dokładnie. Dzisiaj gramy sobie z Karolkiem. Karolek, Mikolo. No w ogóle yy, wbijajcie do whatever. Jest od trzech tysięcy. Można wbijać, jest miejsce, więc polecam ten klub. Są sparingi, które ja osobiście ten organizuję. Co oni robią, pa, pyk. Porobieni wszyscy. Zostaw mnie. No na razie wygrywamy. Ja, ja, jakoś, bo jakoś, ale wygrywamy. Jak to piperka nawala. Jak z karabinku jakiegoś. A, no to fajny messenger. No weź się usuń. No to fajnie. Aha, no to fajnie. No to fajnie. No to fajnie na spor. Ta piperka jak nawala, jak z karabinku jakiegoś. Wytyfy. Co ta piperka nas porobiła? Wbijam sobie ten nitę na trzysta puch. Pewnie przed chwilą wbiłem. Chyba zmienię tą nitę. Na taktycznego Mortisa. Taktyczny Mortis to, je, to, to jest zawsze taktyczny. Taktyczne. Taktyczny Mortis faktycznie jest taktyczny. I możecie pisać właśnie w komentarzu, czy zrobić opening teraz z tych pięćdziesięciu boxów i z tych big boxów. Znaczy, no w piątek go zrobię.
Czy poczekać, aż wejdzie Rosa? No fuck, się uleczył w ostatniej chwili. I dopiero zrobić opening. Wiem, że przerywam to, ten temat. No ale fuck! No. Tak to może bym sobie kupił skina do Penny, którego nikt nie będzie miał. Co porobił? Gleba. No da dobitkę na dobitkę, trzydzieści pięć hapsów ma. I przeżył jeszcze. Dawaj, zabij, zabij. Dobrze. Uciekaj. Leć. Lecę, bo chcę. Le... Ja miałem tu gemy zbierać, ale się bawię. No tak, jak tak mam gemy zbierać, to pozdro. Pozdro sześćset. Auć. Się waliłem w niego. Dobra, dobity. Przeżyj. Dobrze, przeżył. Jednego gema. Jednego. Muszę zebrać. Patrzcie. Tu, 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 tu. O fuck. No dobra. To nawet Primo nie umie nas zabić, więc easy peasy, lemon squeezy. No kurde, jeden. Fajny messenger, fajny. Fajny. Naprawdę. No kurde, walony messenger. Nie, messenger, nie, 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 zostaw mnie messenger. Mm. Nie, ja muszę się wybronić. Jednego. Dobra, jest. Byłem. No i walić. Co? Dawać! Nie. No on przeżyje. Co przeżył? Aha, to fajnie. No to fajnie. No to fajny taktyczny Mortis. Fajny taktyczny Mortis. Fajnie. Mhm. Masny taktyczny Mortis. Bardzo masny jest. Tak, dokładnie. Dobra, może masny Dynamike. O, to, to będzie to. To jest masny Dynamike.
Tak, to, to jest najlepsza taktyka. Masny Dynamike. Dobra. Ostatnia giereczka, myślę. No. No i piszcie w komentarzu, czy zrobić tak, czy tak nie zrobić. O fuck, jeden hapsów miałem. Habyzów. O fuck. Nie, prze... Dobra, tamtego już nie zbiorę. Co ten Frank odwala? Mirom. Dobrze. Nie! Spiesz to! Biegnij, uciekaj, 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 uciekaj. Dobrze. No fajcie. Nie! Karolek, co ty robisz? Karolek, trąba, cwaniaku. Ała. A w ogóle wpadajcie do małego, link w opisie. Na Discorda i na wszystko. I na wszystko dokładnie. Dobra, a więc na razie.